Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, ma stan przedcukrzycowy, może cię zainteresować informacja, że nowe badanie opublikowane w czasopiśmie Annals of Internal Medicine potwierdza, że witamina D może zapobiegać pełnoobjawowej cukrzycy. Przegląd badań klinicznych wykazał, że wyższe spożycie witaminy D poprzez suplementację wiąże się z piętnastoprocentowym zmniejszeniem prawdopodobieństwa wystąpienia cukrzycy typu dwa u dorosłych ze stanem przedcukrzycowym. Wprawdzie badanie dotyczyło suplementowania witaminy, ale warto pamiętać, że preferowaną metodą przyjmowania witaminy D jest naturalna ekspozycja na światło słoneczne. Opublikowane siódmego lutego badanie opiera się na systematycznym przeglądzie i metaanalizie trzech niezależnych badań klinicznych porównujących poziom witaminy D z ryzykiem cukrzycy. Z badań wynika, że suplementowanie witaminy D nie jest gwarancją uniknięcia cukrzycy, ale zwiększa o piętnaście procent szansę jej uniknięcia. Ponad trzysta siedemdziesiąt cztery miliony dorosłych na całym świecie, którzy cierpią na stan przedcukrzycowy, może lepiej się chronić, po prostu przyjmując więcej tego potężnego, prozdrowotnego prehormonu. Niestety badania te nie ujawniają poziomu witaminy D w naszym organizmie, który byłby najkorzystniejszy dla uniknięcia cukrzycy. Wiadomo, że optymalizacja poziomu witaminy D jest kluczowym elementem pełnego zdrowia. Ważne jest, aby pamiętać, że suplementacja dużymi dawkami witaminy D wiąże się z ryzykiem, jeśli jest wykonywana nieprawidłowo. Niektóre kofaktory, takie jak witamina K dwa i magnez, pomagają organizmowi lepiej syntetyzować witaminę D w dawkach terapeutycznych, co jest w tym kontekście ważne. Ponieważ wiadomo, że witamina D pobudza trzustkę do wytwarzania większej ilości insuliny, oczywiste jest, że osoby ze stanem przedcukrzycowym i chorymi na cukrzycę upewniają się, że ich poziom jest optymalny, można to zrobić z pomocą wykwalifikowanego lekarza. Suplementy witaminy D są lepsze niż nic, ale naturalne światło słoneczne jest nadal najlepszym sposobem na przyjmowanie witaminy D w dawkach terapeutycznych, przy jednoczesnym uniknięciu potencjalnego ryzyka związanego z przyjmowaniem zbyt dużej ilości witaminy D w postaci suplementów i możliwym rozwojem kamieni nerkowych lub innych problemów zdrowotnych. Trzeba jednak wiedzieć, że w polskich warunkach witamina D trzy jest produkowana przez słońce na naszej skórze tylko w okresie od czerwca do września i głównie w samo południe, czyli gdy słońce jest w najlepszym położeniu. W badaniu pacjenci otrzymywali równowartość siedemdziesięciu mikrogramów witaminy D dziennie, czyli siedmiokrotnie więcej niż zalecana przez rząd dawka dziesięć mikrogramów dziennie w Wielkiej Brytanii i piętnastu mikrogramów w Stanach Zjednoczonych. Wyższy poziom witaminy D zwiększa wchłanianie wapnia z jelit, co może prowadzić do kamieni nerkowych i uszkodzenia nerek z powodu odwodnienia, ostrzega jedno ze źródeł.
Dlatego ważne jest, by w organizmie nie zabrakło także witaminy K dwa, która rozprowadza wapń z żył do kości. Należy zauważyć, że ryzyko związane z przedawkowaniem jest mało prawdopodobne, jednak teoretyczna możliwość takiego problemu pozwala przeciwnikom suplementacji witaminami wpisać witaminę D na listę środków toksycznych. Jest to część propagandy przeciw prostej suplementacji i próba przejęcia rynku suplementów przez firmy farmaceutyczne, które rzekomo mają lepiej dbać o nasze bezpieczeństwo. Mimo brania większych dawek od zalecanych żaden z uczestników badania nie rozwinął kamieni nerkowych i nie miał żadnych innych problemów zdrowotnych w związku z suplementacją witaminy D, odnotowano tylko korzyści z suplementacji. Witamina D jest ważna dla utrzymania mocnych kości i zębów, a także wspomagania układu odpornościowego, układu sercowo-naczyniowego i funkcji mózgu. Osoby zagrożone niedoborem witaminy D, takie jak osoby starsze, mające ciemną skórę lub otyłe, mogą potrzebować wyższych dawek witaminy D, aby zachować optymalne zdrowie. Najnowsze wiadomości na temat korzyści zdrowotnych witaminy D można znaleźć na stronie Vitamind News.